Hej słodziaki! A dzisiaj razem z naszym X-Kitkiem, który już siedzi na podwyższeniu, bo będę robiła mu makijaż jakby na K-popa. Przerabiamy Kitka na K-popa, na piosenkarza K-pop. Już kiedyś to robiłam na shortcie, który wyświetla wam się tutaj, ale dzisiaj stwierdziłam, że przerobimy go tak totalnie profesjonalnie.
Że. Wiecie, że nawet nie dała mi się przywitać? To jest po prostu chamstwo moim zdaniem.
A no to witaj się.
Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj będę malowany na K-popa. Może być?
Tak.
No.
Nawet przefarbujemy mu włosy na różowo, ale najpierw jeśli jakiś zabłąkany słodziak nie subskrybuje mnie i Kitka ma teraz czas nadrobić, kliknąć czerwony przycisk subskrybuj.
Tu.
Dzisiaj z pomocą przyjdą nam herbatki z TianFun, gdzie jestem ambasadorką, ponieważ był event J-Hope'a.
W sumie już przyszły.
Mogę już?
Urodzinowy event J-Hope.
Mogę?
Możesz.
<laughs>
I tutaj dostałam zestawik zdjęć, ponieważ tam są raz na tydzień właśnie takie eventy z okazji na przykład urodzin jakiegoś piosenkarza. I tym razem właśnie był już J-Hope'a, więc dostałam od nich całe zestawy. I no bliskałeś mnie!
Smakuje jak herbata.
Wow.
A kulki są słodkie, więc spoko.
Mango?
Mhm.
To jest bubble tea.
I na tym zdjęciu najbardziej widać jego makijaż, co mi najbardziej pomoże, ponieważ w ten sposób muszę malować Kitka. Oni tam mają parę zasad w robieniu makijażu, ale na pewno Kitek będzie wyglądał przeuroczo jako różowowłosy piosenkarz.
Zgodziłem się tylko dlatego, że dostałem herbatę.
Zaśpiewasz nam coś, co nie?
Mhm.
Ale mega! Totalnie musimy go wyblurować, więc zaczniemy od nałożenia totalnie blurującej bazy. <laughs> Wygładzającej, po prostu musimy ci wygładzić tą paszczenkę. Już, nie płaczemy. O, pięknie, żeby ci wszystkie pory zniwelowało, przecież oni to praktycznie porów nie mają na tych wideo. Po co komu pory?
Pomocy.
Kitek się specjalnie ogolił, docencie jego poświęcenie kciukiem do góry. <laughs>
Świetnie się bawię. Wcale nie kazali mi tego mówić.
To się cieszę. Kolejną sprawą jest to, że trzeba mu bardzo mocno rozjaśnić twarz, ponieważ oni mają bardzo, bardzo jasne karnacje. Plus jeszcze są ukrywani dodatkową warstwą pudru.
Chciałem się wam poskarżyć, ponieważ na początku kazała mi ustawić siedziska w jedną stronę, teraz w drugą i znowu jeszcze raz zamienić, więc mam już tego dosyć. Zgodziłem się na to ostatni raz, już się nie dam nigdy malować. Nie, nie dam się, nie.
Chyba że zostawicie 5000 łapek w górę, to Kitek będzie się dawał.
10, bo tyle nie wbiją.
Farbujemy ci dzisiaj włosy na różowo. Już nie marudź, słuchajcie.
Teraz totalnie rozjaśnimy jego twarz, żeby był taką białą ścianą.
Niuniu.
Jeju, jakie to jest dziwne uczucie. Kobiety się tak codziennie malują.
To jest mój kolor podkładu. <laughs>
Ej, ja czuję się, jakbyś mi wzięła taką normalnie farbę, co nie? Nie, do malowania jak masz farbę. I normalnie jedziesz mi po twarzy. Pędzelkiem. Samo rozdzieranie tego.
No bez przesady.
Czy możesz zostawić mi moje zakole?
Już prawie nie masz tego zakola, nie marudź.
Nic nie mów. Malujemy ci oczywiście też uszy.
<laughs> Nie, no gdzie ucho? Nie, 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 nie będę, chyba ci pogięło.
Zawsze się ucho maluje. Przecież będzie odstawać, że jest czerwone.
Nie.
Już za późno. Teraz dajesz drugą część twarzy. Ojejciu, jak...
Jeżeli ktoś ocenia moje poświęcenie, to idzie zasubskrybować mój kanał, a mi brakuje trochę do przycisku YouTube'a.
To jest fajna zabawa.
Chciałem was bardzo gorąco pozdrowić i podziękować wam za to, że tak bardzo chętnie nas subskrybujecie.
Ile się robi przeważnie make-up dla dziewczyny?
Wiesz co, nigdy nie robiłam dla K-popa takiego prawdziwego.
Powiedziałbym coś, ale nie powiem.
Okej, podkład nałożony. Teraz przechodzimy do korektora. Na twoje wielkie cienie pod oczami. Musimy nad nimi popracować, Kitek. Challenge.
Nie chciałbym, to nie, to...
Kto wypije więcej bubble tea w ciągu dnia?
O! Jeżeli chcecie taki challenge, to powiedzcie. A nie ma taki dzieci pęcherz, że ona wypije, patrzcie, zrobi tak. O nie, już tu. Tak to wygląda.
Okej, już jest. Teraz zajmiemy się konturingiem, ponieważ oni mają bardzo, bardzo wąską
Wiesz co, chyba chciałem jednocześnie się napić, chciałem ci odpowiedzieć i chciałem się zaśmiać chyba, wiesz?
Teraz zrobimy ci konturik, bo musisz mieć bardzo chudziutką żuchwę. Robimy mu tak, robimy mu taką kreskę tu, tu mu wyszczuplamy tak totalnie.
Coś sugerujesz?
Chowamy ci zakola.
Może czegoś ciekawego się dzisiaj dowiem.
Pokaż. Oni mają cieniutkie noski. Niskie czułka.
Wyglądam elegancko, ślicznie, uroczo i mam tego dosyć.
Jest. Rozmazujemy wszystko gąbeczką. O, nie pluj na mnie, błagam cię.
Hmm?
Super, cieszę się, że masz kuleczkę.
Nie. Ja miałem się tyle czasu malować codziennie.
Oni się do każdego teledysku tak malują.
Od dzisiaj będę się malował do każdego nagrania. Będę doprawiał sobie wąsy, doprawię sobie uszka, ale ja nie wyglądam uroczo.
Wygląda to na razie tak i teraz trzeba to wszystko przypudrować. Do pudrowania użyję i tego pudru z Golden Rose i z paletki Patrycji, bo też ma tutaj taki jaśniutki. Zobaczymy, który się do tego lepiej sprawdzi.
K-pop paletka.
Okay, teraz ci wszystko pudrujemy, żeby tutaj się nic podczas występu nie przesunęło.
Dobra, słuchajcie, bo ja ogólnie nie jestem K-popiarą. Ja znam tylko chyba BTS przez Anię.
A Blackpink?
Może jest, co też słyszałem kilka, bo Ania coś tam czasami słucha.
No to J-Hope jest z BTS.
Dobra, ale no ja nie pamiętam ich nawet z wyglądu, tak więc przepraszam was bardzo, ale ja totalnie nie mam zielonego pojęcia.
Też ich nie rozróżniam.
Dla mnie zawsze wszyscy wyglądają podobnie. Ale za to oglądam dużo anime, liczy się czy nie?
Nie.
<laughs> K-pop do anime się nie liczy?
Do mnie. Kulujemy. Teraz rozjaśniamy mu troszeczkę nad brwią. Dajemy taką kreskę jakby. W ten sposób, proszę bardzo. Na to nakładamy z paletki Natsu, nałożymy ten tutaj cień i będzie naprawdę sztosik.
Od dzisiaj jestem K-popiarą, zmieniłem zdanie.
Poczekaj, jest K-popiara, a jak jest K-poper?
Nie da się prosicie.
Tak się to mówi?
Jeśli lubicie K-pop, to też dajcie znać. Nagrywaliśmy filmik, na którym zamawiałam w sklepie K-popowo właśnie takie rzeczy, także koniecznie tam zajrzyjcie, filmik macie tutaj.
Bo oni tak wyglądają zawsze, tak?
Zamknij. Tak, na każdej sesji, na każdym nagraniu, na każdym koncercie. Idealizowanie, o.
Nie czuję się bardziej wyidealizowany przez to, że mam ten...
Bo jeszcze nie skończyłam.
Pytanie, kto to wszystko zmyje?
Tu powinna wskoczyć taka genialna reklama jakiegoś płynu do makijażu.
Nie. A to była reklama, co nie?
<laughs> To miejsce na waszą reklamę.
To... Też ci ostatnio robiłem kreskę.
No, twoja to się pięknie skończyła.
No ładnie wyglądałaś. Mój odcinek był lepszy, bo ja robiłem go przynajmniej profesjonalnie, nie tak jak niektórzy.
Aha. Nie no, ty jesteś piosenkarzem w tym momencie, a nie fanem, ty nie masz pojęć.
A, dobra, przepraszam. Daj mi już święty spokój.
Nie.
O, tu jest lusterko! Ja nie mogę, przecież ja wyglądam jak... Nie. Nienawidzę tego uczucia. Jezu, jakby mi ktoś jeździł po gałce ocznej. Współczuję kobietom.
Ogólnie mam makijażowego Instagrama, na którego was serdecznie zapraszam. Macie link w opisie. Muffinaart się nazywam. Na kitku głowie się właśnie wyświetla.
Widziałem, że dużo osób w komentarzu pisało, żebym ja w końcu założył mój Instagram makijażowy, więc jeszcze się trochę podszkolę i niedługo, niedługo wystartujemy z projektem Kitek Makeup.
Matko.
Będziemy malować wszystkich na koty.
Ej, to jest dobre. Paletką znowu Patrycji szczuplamy jeszcze bardziej jego twarz, żeby była taka totalnie azjatycka. Konturik mamy ładnie zrobiony, że szyję mu wyszczuplimy. No bo tak. Oni mają też chudziutkie te szyje. Jeszcze troszeczkę popracujemy nad tymi oczami.
Niewygodnie mi się tu siedzi. Żeby być piękny, musisz cierpieć.
Niektórzy mają bardzo ciemne te oczy, a niektórzy mają tylko tak delikatnie właśnie zrobioną tą kreskę, z tego co ja zwróciłam uwagę. Jak zawsze przychodzi do mnie moja przyjaciółka i puszczamy to razem. Teraz zajmiemy się twoimi brwiami. Trzeba trochę je przyciemnić i ustawić, bo oni mają w takim jednej linii zawsze te brwi. Trzeba je ładnie ułożyć i tak jak mówię, trochę przyciemnić. Teraz ci rysuję trochę włosków. Jedną brew już masz gotową. Druga? Przydałaby ci się regulacja.
Ania,
Dobra, kitek wygląda jak Kleopatra. Ale właśnie, nieważne.
Jak co?
Ale właśnie o to nam chodzi. Teraz zajmiemy się jego ustami i rzęsami.
Co?
Teraz maskara.
Myślałem, że to jest koniec. Dużo jeszcze tego zostało, czy nie?
Nie, w sumie już nie. Bardzo niewiele. Okej, oni mają bardzo ciemne rzęski.
Jak ja to potem zmyję? No spoko.
I tu znowu wkracza reklama. Płynę do makijażu.
Do makijażu Łukasza. <laughs> Zedrze każdy tynk.
Jeszcze troszeczkę ci podkoloryzujemy brewkę.
To też trochę. Za dużo ci tego <laughs> tuszu do rzęs dała.
Właśnie czuję, czekaj!
Stój! Siadaj!
Nic się przecież nie odzywam nawet.
No chodź, tylko delikatnie jakiś tam kolorek nałożymy i na to będzie błyszczyk.
Docencie moje poświęcenie łapką w górę.
I teraz idziemy po najważniejsze. Farbowanie ci włosów. Zafarbujemy Kitkowi.
To akurat mi już nie przeszkadza.
Tak, trochę za mocno udałam te rzęsy, ale to mu wybaczymy. Znaczy mi wybaczymy, okej? Teraz farbujemy włosy na różowo. Uuu, ale ładne! Ja cię kręcę z tego, że wszyscy nas będzie w tym różu. Ej, o nie, moje zdjęcia! Nie!
Ale to śmierdzi.
Ejku! No to farba w sprayu! Nie wymagajmy od niej cudów. Uuu, ładnie.
Gdzie mi do ucha, no?
Przepraszam. Ojej, faktycznie. Nie chciałam. Patrz, no zeszło. Ale mega.
I uwaga, proszę Państwa, chyba właśnie o to nam chodziło.
Teraz ci ładnie wystylizujemy tą fryzurkę. Oni mają z reguły albo właśnie tak totalnie na dół, albo jak już mają do góry, to tak też fajnie ulizane, żeby totalnie stały.
Wiatr lepiej stylizuje włosy.
Dzięki. A, kitku, nie przedstawaj. Zaraz idziemy się przebierać i pokazujemy efekt końcowy. Idziemy się przebierać! Łukaszowi damy jeszcze do założenia taki naszyjnik, będzie mega do tego wyglądał. Łukasz się już ubrał w koszulę. No Łukaszek, pokaż się. No, jak gwiazdor K-popu. Weź, chociaż próbowałam.
Nie będę nic mówił.
A weź tak, wiesz, popraw tą kurtkę.
Tak?
Tak, pięknie. Dajesz, kitek. Ej, ładnie, mi się podoba. Serio, powinien teraz zacząć śpiewać. No, ja się tak starałam. Nie, no nie tak!
No, starałem się.
Może teraz,
Blaskotek na płotek.
nie, bardziej mi chodziło o typu lajki dla mnie, ale
Pamiętajcie o subskrypcji.
Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku i tak dalej. Dobra, na razie!
ej, fajnie wyglądasz, serio.
Kciuk dla Kitka! Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie kciuka do góry za poświęcenie Kitka. Ja jestem strasznie zadowolona z jego włosów, to wygląda czadowo, powinien się właśnie tak przefarbować.
Tak, na fioletowo się przefarbuję.
No.
Super.
My dalej się zabierzamy za sprzątanie teraz, kończenie naszych herbatek.
Nie, ty się zabierasz za sprzątanie. Już mnie w to nie wpakujesz. Już się dałem tutaj wpakować. Na razie wszystkim!
Pa!